Który znak zodiaku ma szczęście w 2024 roku? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, który znak zodiaku będzie miał najwięcej szczęścia w 2024 roku? Chcesz wiedzieć, jakie prognozy przygotowały gwiazdy dla Twojego znaku zodiaku? W tym filmie dowiesz się, który znak zodiaku będzie cieszył się wyjątkowym szczęściem w nadchodzącym roku i jakie aspekty życia będą szczególnie korzystne. 1. Ogólna prognoza astrologiczna na 2024 rok. Rok 2024 przynosi wiele zmian i nowych możliwości dla wszystkich znaków zodiaku. Wpływ planet, takich jak Jowisz, Saturn i Mars, będzie odczuwalny w różnych aspektach życia. Jowisz, planeta szczęścia i ekspansji, będzie odgrywała kluczową rolę, przynosząc szczególne błogosławieństwa jednemu z znaków zodiaku. 2. Szczęśliwy znak zodiaku, Waga. Jednym z najbardziej szczęśliwych znaków w 2024 roku będzie Waga. Osoby urodzone pod tym znakiem mogą spodziewać się wielu pozytywnych zmian i okazji w różnych dziedzinach życia. Kariera i finanse. W 2024 roku Waga może liczyć na znaczące sukcesy zawodowe. Planety sprzyjają rozwojowi kariery i zwiększeniu dochodów. Jowisz w pozytywnym aspekcie do Wagi oznacza nowe możliwości zawodowe, awanse oraz sukcesy w projektach biznesowych. Miłość i relacje. Rok 2024 przyniesie także szczęście w życiu osobistym. Wagom łatwiej nawiązywać nowe znajomości i pogłębiać istniejące relacje. Planety sprzyjają harmonii i zrozumieniu w związkach, co może prowadzić do zaręczyn lub małżeństwa. Zdrowie i samopoczucie. Waga będzie cieszyć się dobrym zdrowiem i pozytywną energią przez większość roku. Regularne ćwiczenia i zdrowa dieta będą kluczem do utrzymania dobrej kondycji. Warto także zadbać o równowagę psychiczną poprzez medytację i techniki relaksacyjne. 3. Inne znaki zodiaku z dobrymi perspektywami. Chociaż Waga będzie najwięcej zyskiwać w 2024 roku, inne znaki zodiaku również mogą spodziewać się pozytywnych wpływów. Baran. Baran może oczekiwać dynamicznych zmian i nowych wyzwań. W 2024 roku pojawią się szanse na rozwój osobisty i zawodowy. Ważne jest, aby Baran skupił się na swoich celach i konsekwentnie dążył do ich realizacji. Lew również może liczyć na korzystne układy planetarne. Sukcesy zawodowe, nowe projekty i twórcze inspiracje będą na porządku dziennym. Warto wykorzystać ten czas na realizację swoich pasji i marzeń. 4. Jak wykorzystać szczęście w 2024 roku?
Aby w pełni skorzystać z pozytywnych wpływów gwiazd w 2024 roku, warto pamiętać o kilku ważnych zasadach. Bądź otwarty na zmiany. Elastyczność i gotowość do adaptacji to klucz do sukcesu. Nowe możliwości mogą pojawić się niespodziewanie, dlatego warto być przygotowanym na różne scenariusze. Inwestuj w rozwój osobisty. Rok 2024 to doskonały czas na zdobywanie nowych umiejętności i wiedzy. Kursy, szkolenia i rozwijanie pasji mogą przynieść wiele korzyści w przyszłości. Dbaj o relacje. Relacje z bliskimi są ważne dla naszego samopoczucia i szczęścia. Warto poświęcić czas na pielęgnowanie tych więzi i budowanie głębokich, autentycznych relacji. Podsumowanie. Rok 2024 będzie wyjątkowo szczęśliwy dla Wagi, ale inne znaki zodiaku również mają szansę na pozytywne zmiany. Ważne jest, aby być otwartym na nowe możliwości i aktywnie dążyć do realizacji swoich celów. Dziękuję za oglądanie i pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi prognozami astrologicznymi.